Cześć, zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu K Ś wyjaśnia. Dzisiaj wyjaśniamy, dlaczego procesory mają problem z tym, żeby być coraz mniejsze i coraz bardziej wydajne i jak te problemy na razie się pokonuje i co się stanie, jeżeli dojdziemy do ściany. Serdecznie zapraszam. Choć przez ostatnich jedenaście lat w świecie produkcji procesorów zmieniło się sporo i dzięki kolejnym innowacjom w naszych komputerach i smartfonach znajdziemy obecnie układy wyprodukowane w procesie klasy pięciu lub czterech nanometrów, to przez ten czas ogólne założenie dotyczące tego, jak powinien wyglądać pojedynczy tranzystor, pozostały relatywnie niezmienione. Jednak w najnowszych procesorach technologicznych klasy trzech i dwóch nanometrów konieczne stało się wysłanie służących nam przez ponad dekadę tranzystorów finfet na zasłużoną emeryturę, ponieważ nie da się ich już bardziej pomniejszać przy zachowaniu niezbędnych parametrów. Co więc dalej? W praktyce przekonamy się o tym już niedługo. Zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle potrzebujemy zmniejszać tranzystory i skąd się bierze ta bardzo kosztowna pogoń za znalezieniem sposobów na budowanie półprzewodnikowych układów z coraz mniejszych klocków. Powodów znalazłoby się więcej, ale my skupimy się na trzech z nich. Po pierwsze, problemem jest przepustowość sprzętu i dostępność mogących go wykorzystać zasobów ludzkich. Mikroprocesory od lat powstają na krzemowych waflach, zazwyczaj o średnicy trzystu milimetrów. Wafle te są obrabiane przez bardzo zaawansowane maszyny w gigantycznych i bardzo drogich fabrykach. Koszt ich budowy idzie w miliardy dolarów. A do projektowania tych układów, a także budowy i obsługi tych fabryk potrzebny jest wykwalifikowany personel. W praktyce jedynym sposobem na zwiększenie liczby wyprodukowanych półprzewodników jest upchnięcie większej ich liczby na dostępnych nam krzemowych waflach. Drugą stroną tego medalu są klienci, którzy nie mogą sobie pozwolić na rozbudowywanie już istniejących lub wybudowanie nowych centrów danych, a potrzebują coraz większej mocy obliczeniowej. Czyli tak jak ze strony producentów półprzewodników ograniczeniem jest powierzchnia wafli krzemowych, które mogą obrobić, tak po stronie odbiorców ograniczeniem jest powierzchnia centrów danych, w których mogą oni te wafle upchnąć, a raczej produkty z tych wafli. Po drugie, w grę wchodzą pieniądze. Choć obróbka wafli krzemowych za pomocą najnowocześniejszych procesów staje się coraz droższa, to koszt wyprodukowania pojedynczego tranzystora nadal maleje wraz z jego rozmiarem, choć zdecydowanie nie w takim stopniu jak jeszcze kilkanaście lat temu. Czyli jeśli ktoś potrzebuje wykonać konkretną pracę w określonym czasie i potrzebuje do tego pewnej liczby tranzystorów, to dzięki ich zmniejszeniu może to zrobić taniej. Po trzecie, w grę wchodzi użycie prądu przez pojedynczy tranzystor i szybkość jego przełączania. W bardzo dużym uproszczeniu i w kontekście mikroprocesorów tranzystor to urządzenie, w którym bramka blokuje lub zezwala na przepływ prądu z punktu A do punktu B między źródłem a drenem.
Poprzez tak zwany kanał. Bramkę tranzystora można sobie wyobrazić jako bramkę na autostradzie. Tak szlaban i bramka autostradowa nie otworzy się, nie zezwoli na przejazd, dopóki się nie zapłaci wymaganej kwoty. Tak bramka tranzystora nie otworzy się i nie umożliwi przepływu prądu, dopóki nie przyłoży się do niej odpowiedniego napięcia. Gdy prąd z punktu A do punktu B płynie, to mamy jeden, gdy nie płynie, to mamy zero. System binarny się na tym kończy, nasz komputer może działać. Prawdziwe problemy pojawiły się, gdy doszliśmy do procesów klasy dwudziestu paru i później kilkunastu nanometrów. Wtedy kanał stał się na tyle krótki, że pewne zjawiska, które wcześniej można było zignorować lub nie występowały, zaczęły mieć coraz większy wpływ na pracę i właściwości tego tranzystora. Z tego powodu bramka traciła pełną kontrolę nad sytuacją i tranzystor mógł włączać się i wyłączać w niewłaściwym momencie. Zaczęły się też pojawiać problemy z szybkością i ilością nośników prądu, które można było przesłać. Potrzebne stało się całkowite przeprojektowanie półprzewodnikowych tranzystorów. W tranzystorze idealnym kanał jest okrągłym przewodem otoczonym bramką, bo wtedy bramka działa najefektywniej. Jednak przez wiele lat tranzystory planarne mikroprocesorów miały bramkę ułożoną nad kanałem. Tak było prościej, taniej i długo po prostu działało wystarczająco dobrze. W wyniku wspomnianych przed chwilą problemów zaczęto eksplorować rozwiązania, w których bramka ma kontakt z kanałem nie tylko z góry. Wszyscy wiedzieli, jak wygląda ideał, do którego trzeba dążyć, ale początkowo był on po prostu nieosiągalny. Potrzebne stały się tranzystory nowej generacji. Jako pierwszy wdrożył takowe do swoich produktów Intel. W procesie Intela klasy dwudziestu dwóch nanometrów pojawił się tranzystor Trigate, w którym to kanał nie jest elementem krzemowego podłoża, a wystaje z niego i jest objęty bramką, która ma z nim kontakt z aż trzech stron. Oprócz tego, że bramka ma dzięki temu większą kontrolę nad kanałem, to ilość prądu płynącego przez tranzystor można regulować zmianą wysokości, a nie szerokości kanału i bramki, dzięki czemu zajmuje on mniej miejsca na krzemowym waflu. Tranzystory tego typu służą nam aż dotąd, ale okazuje się, że ten styl tranzystorów nie jest już wystarczający, aby opracować procesory klasy dwóch do trzech nanometrów i jeszcze mniejsze. Potrzeba jeszcze nowszego rozwiązania. Prace trwają, a pierwsze efekty widać było w dwa tysiące siedemnastym roku. Wtedy to inżynierowie I B M, Samsunga i Global Foundry pochwalili się działającymi tranzystorami G A A od Gate All Around, a więc z bramką dookoła kanału. Od pierwszych prezentacji do masowej produkcji mija jednak czas i na efekty musieliśmy czekać aż do teraz. Samsung swoje tranzystory G A A F E T nazywa M B C F E T i wprowadzi je wkrótce w procesie trzech nanometrów. Intel nazywa je Ribbon F E T i chce je zastosować w swoim procesie dwa nanometry w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a T S M C nie bawi się tutaj już w swoje nazwy i po prostu planuje zastosować tranzystory z nanoarkuszami w swoim procesie N dwa dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Szczegóły dotyczące tego, jak dokładnie firmy będą tworzyć swoje tranzystory nowej generacji, trochę się różnią, ale ogólne założenia i wyzwania są bardzo podobne. Wszystko zaczyna się od naprzemiennego ułożenia na krzemowym waflu warstw germanku krzemu i krzemu. Par tych warstw ostatecznie jest tyle, ile nanoarkuszy ma mieć tranzystor. Później w wyniku procesów litograficznych, chemicznych i mechanicznych na waflu powstaje szachownica warstwowych struktur o długości i szerokości zbliżonej do docelowej długości i szerokości kanału tranzystora. Potem na końcach kanału tworzone są elektrody źródła i drenu. Gdy są gotowe, za pomocą procesów chemicznych ze struktury kanału są usuwane warstwy z germanku krzemu i warstwy krzemowych nanoarkuszy są podtrzymywane jedynie przez dobudowane do nich przed chwilą elektrody. Następnie dookoła elementów kanału jest nanoszona bardzo cienka warstwa izolacyjna, która ma grubość liczoną w pojedynczych atomach i na koniec jest tworzona metalowa elektroda bramki. Potencjalne korzyści z nowej technologii są bardzo duże. Nie dość, że dzięki otoczeniu kanału bramką będzie możliwe dalsze skręcanie kanału, to, co najważniejsze, kolejne elementy kanału są ustawione w pionie, a nie na płaszczyźnie poziomej, dzięki czemu końcowy tranzystor może mieć znacznie mniejszą powierzchnię przy zachowaniu zbliżonych właściwości elektrycznych. Co dalej? Na razie naprawdę trudno powiedzieć, ale będzie potrzebna jeszcze większa rewolucja, być może związana z zastąpieniem wysłużonego już krzemu jakimś innym materiałem. Może nanorurki grafenowe po kilkudziesięciu latach w końcu przestaną być materiałem przyszłości, a staną się tylko materiałem teraźniejszości. Nie byłoby też nic dziwnego, gdyby w międzyczasie w wyniku rosnących kosztów i poziomu trudności opracowywania kolejnych technologii z wyścigu obecnej wielkiej trójki wypadłby któryś z graczy, albo nastąpiła jakaś spektakularna fuzja. Jakkolwiek by było, możemy się spodziewać, że świat półprzewodników jeszcze nie raz nas zaskoczy, a być może nawet i zachwyci. A być może też y, komputery kwantowe, które mają być przyszłością, do tego czasu staną się już na tyle powszechne, że po prostu przesiądziemy się na nie i zaczniemy je wykorzystać w hybrydowy sposób. Nikt tego jeszcze nie wie do końca, dlatego zostawcie nam w komentarzach wasze predykcje. Może są jacyś specjaliści w tej materii, którzy chętnie powiedzą nam, co oni o tym myślą. I to na dzisiaj będzie tyle. Ja Was zapraszam na nasze kolejne materiały. Odwiedzajcie też naszą stronę internetową, Facebooka, YouTube i wszędzie tam, gdzie jesteśmy dla Was, to Was zapraszamy. Do następnego razu, trzymajcie się. Cześć!